Cześć, tutaj Shingan i witamy w Prince'ie. Tak, pewnikiem się pytacie, gdzie jestem, o, przyszedł dalej. Nie, po prostu po pokonaniu ojca momentalnie włączyła się cudscenka. Cudscenka zaprowadziła, o, tu jest sala audiencyjna, stąd wyszliśmy. Tutaj sobie wyskoczyliśmy i tutaj. Myślałem, że jak włączę jeszcze raz zapis zapisu, to jeszcze raz scenka przeleci, no ale jej nie ma, no cóż. My zmierzamy tam. Tam to jest wieża świtu i tam jest klepsydra. Jak widzieliśmy na ten. Niestety Fara z nami podąża i już próbowała łapać za nasz sztylet. Przepraszam, późna pora jest. I tak trochę. Jasne. Tak. A widzicie, ja? Leci nam. Dobra, idziemy.
Osłaniam cię.
Ciach! Próbujemy coś innego. Oj, nie wyszło. Oj, co to miało być? Nie, nie. Ej, no Fara nawet trafić w to nie potrafi, nie? I ciach. O. I kolejny długi odcinek nas czeka. Tak, to był sarkazm. Gdyby ktoś pytał. Dzięki. Aha. No, nie zamrażaj. Jeny, no w ogóle mało gadam, prawda? No, co to jest? No. Dzięki. No chodź tu. O, jaki trik. Już? Głupie pytanie. Nie, no jak ja nie lubię, jak są tacy słabi. Trzeba ich wybijać multum. I czemu on nie uderza? Raz i dwa. No. O, nie dało mi się bić. Pewnikiem teraz mój brat wkurza się, że robię tak lamersko. No ale dobra. Ha! Tego to nikt jeszcze nie miał. Przeskok nad dwoma. Ciebie zamrożę, ciebie se wchłonę, ciebie z buta. O!
Nie, nie mówcie! Ja! Ona stoi, Fara! I ty w nią trafić nie potrafi. Czemu ona zeszła? Tak, teraz muszę jej pilnować. Co teraz? Gówno, kuźwa. Daj mi moment. Facet musi się rozejrzeć. A straszne. Aha. Kobieto, co ty byś beze mnie zrobiła? Tak więc to będzie odcinek... To jest odcinek ósmy. Ósmy. Nie, no naprawdę, kolejny krótki? Dobra, robimy tak jak z ostatnim. Albo się zmieszczę, albo się nie zmieszczę. Tak? Więc... Let's go. Co my mamy? Bieganie po ścianach. Wow! Zawalać nam się będzie pod nogami. Wow, yeah, moje drążki. Jakieś korbki. Przekręcanie. O, super zamrożenie. O, ładne. I like it. No, dla was 19%. Już wiemy, że przeszliśmy razem 19%. Więc ja się z wami żegnam. Na razie. Kończy Shingan. Cześć. Cześć, tutaj Shingan i witam w odcinku albo ósmym, albo dziewiątym. Tak, jak będą takie krótkie, to będę próbował zmieszczać w jednym. Widziałem tutaj drzwi, ale nie... O, skąd ty na to wpadłaś? No tak, spojrzałaś przez... Aha, świetnie. Spróbuję znaleźć wejście. No jasne, bo cały świat się rozwala, ale nie, on znajdzie wejście, tak, bo to jest super, hiper, kosmo, nie wiadomo, człowiek. I on znajduje wejścia w... Dobra, nie dokończę, nie. I co ja teraz? No właśnie. No właśnie, chciała nam zajebać sztylet. A! No, po co? Ej, możemy tam się bić? Puk, puk. Aha, no tak. Jak ja kocham metaliczne... Cicho, kobieto. Tutaj, w którą stronę? Tą? Może tylko trzeba obrócić. No, no, dajesz, Prince. No, siłka, siłka. Kumple. No, zejdź, nie cyka. No nie cykamy się, nie, no. No nie cykaj się. I czekajcie, sprawdzimy, co jest po drugiej stronie gzymsu. Wiecie, powiem wam, że się człowiek uczy potem, nie? Gdzie ma patrzeć? O, chmura piasku. Jakieś informacje może? Coś? Jakaś wsparcie? Jasne, bo ja nie wiadomo.
Jasne, świat się zawala, ale nie. Dobra. Fary nie ma, jest plus. Damy sobie radę jakoś sami. Czemu ty chowałeś broń? No chodź tutaj. No, chodźcie lamerskie dzieci. Ha. I ciach, i skamechy. No. No z buta ją. Aha, czemu ona tak szybko spadła? Tylko trzech? Yeah, rozruba. Ja wiem, oni są braćmi bliźniakami. Tak, to jest jedyne logiczne wyjaśnienie, dlaczego widzimy siedmiu takich samych. No, przynajmniej się zmieszczę w jednym odcinku. Uhu. Ha, i teraz od ściany. Nie, najpierw pana z kosą bym poprosił. O, fajnie, koniecznie. No, dawajcie dzieci. Jeszcze mogę się ruszać, to znaczy, że jeszcze nie koniec. No. Chodźmy do dziewczynek. Uhu. Ej, no, czemu chował miecz? I po plerach. Trochę słabo to zrobili. Mogliby tak, nie wiem, zwiększyć odległość pomiędzy punktami zapisu. A co to miało być? Dostał buta na plecy. Powinien wpaść w ścianę, ale nie. Bo on jest nie wiadomo co i potrafi mnie jeszcze popchnąć. Dobra, no, jedziemy dalej. No. Uderz! Dobra, odpuść tego. Ja już nie wnikam. To jest magia.
No, zmieściliśmy się przynajmniej w jednym odcinku. 1+. Nie będę musiał jakoś się męczyć. Sprawdźmy, czy nie ma jakichś tutaj specjalnych bajerów, nie? Minęło dopiero nam 10 minut. I nie będę musiał pożyczyć. Dobra, to już wiemy chyba mniej więcej, jak będziemy iść. Ale nie po to my tu jesteśmy. Dobra, to chodźmy. Uuu, ale wejściówka. I co my mamy? Gadanie, bieganie, ciągnięcie za drążki, zmiana ustawień. O, to może oznaczać tylko jedno. Dużo roboty, dużo walki. Tak więc, żegna się z wami Shingan. No, akurat udało nam się w jeden odcinek, 10 minut, jak miło, jak pięknie i jest fajnie i żegna się z wami Shingan i się znów powtarzam. Czekajcie, wdech, wydech. Dobra, to na razie, cześć. <laughs>